Musisz mówić językiem tych, którzy zrozumieją cię w ten sposób.
Wyłącznie, tak? A ja nie mogę mówić językiem Dalajlamy, bo ja nie trafię do tych ludzi.
Jakby. Znaczy myślę, że nawet nie zrozumieją, co mówisz.
Idę po betonie i dojdę do nich, tak? Tylko trzeba po prostu najpierw ustalić jakiś plan. Coś trzeba zrobić, cokolwiek. No.
Ale
Mamy pomoc z gwiazd, tak? Mamy pomoc. Oni, no, przecież to są życzliwe nam istoty, no na miłość boską. Przecież to jest czysta miłość, dobroć, jaka tylko sobie może wyobrazić człowiek.
tak.
No. To idzie z gwiazd tu. Tylko trzeba to po prostu jakoś, wiesz, no poskładać, tak? To nie można tak, wiesz, nie można nic nie robić, no bo możemy sobie dalej robić podcasty o Trójkącie Bermudzkim, o duchach. No słuchajcie, możemy tak robić, tylko po prostu to nie doprowadzi do niczego, tak? Trzeba tutaj zrobić zdecydowane kroki. Wiesz, to skomplikowana sytuacja, no ale mimo wszystko myślę, że nie ma co się załamywać czy coś, tylko trzeba coś robić, no.
Ale myślę, że to jest... No po to jest ten sztab ratowania Ziemi.
Po to to jest. Bardzo ładna nazwa tego programu.
Nie, no Robercie, to jest twoja nazwa, ty tak to wymyśliłeś po prostu.
I tak to wymyśliłem.